Szykowanie zestawu do siewu pszenżyta, takie trochę spóźnione. Tutaj zakładamy rotor po pszenicy. Pszenicy nie wyciągam do końca, znaczy wyciągam. Pszenica została wyciągnięta do końca, tylko zostały takie resztki, ale nie, nie dmucham, bo to pszenżyto. I tak na paszę, i tak na paszę, także jakieś tam resztki pszenicy nie grają roli w tym momencie. Tak wygląda. Musimy zakręcić takie śrubki, zamknąć klapkę na górze. Tu mamy. Teraz tak, teraz musimy ustawić rotor, o, wyosiować go. Działa. To mamy. Mamy zbiornik otwarty. Dobra.
I teraz ładujemy pierwszy worek. Jeszcze jeden sypiemy, żeby było na zapas już. Wytrzymał presję.
Teraz będziemy robić próbę kręconą. Pyk. A, pomału. Najpierw chciał tutaj sto jeden pięćdziesiąt osiem ustawimy. W zbiorniku mamy sześćset kilo. Robimy próbę kręconą. Mamy woreczek. Musimy założyć woreczek. Musimy założyć tutaj pod aparat wysiewający. Tu będziemy łapać. Musimy ze dwa, trzy razy zrobić. No i teraz musimy włączyć. O. I się sypie. To jest mistrzostwo w tym silniku, że nie trzeba korbą kręcić, tak z kołem. No i tu mamy. I teraz to, co nam wyjdzie z wagi. jeden zero sześć. Tyle waży worek. Mamy pięć zero cztery. pięć zero cztery wyleciało. Zobaczymy, ile on tutaj naliczył. O. Mamy pięć zero siedem. Jest pięć zero cztery. Ok. I powtórzymy mu próbę. No i tam jest teraz tak. Tutaj o pyk. Będzie trochę szybciej tym razem. Klapkę, bo mi się kurwa zdarzyło już zasiać z otwartą. cztery dziesięć to jest trzy zero cztery. No i jest. Idealnie. Próba wyszła, także widzimy się później na polu. Także traktor zatankowany, siewnik nasypany i wyjeżdżamy.
Wyjeżdżamy. Do zasiania trzy hektary pszenżyta niecałe. Już godzinka. Tutaj jęczmień. Siany na sucho po grochu w popiół. Trochę się żółty robi, ale no nie wiem, może da sobie radę. Trochę za głęboko pszenżyto nasze, siane wcześniej. Tutaj na glinie trochę w kratkę powschodziło, ale na taką suchotę i tak jest ok. Teraz będziemy, musimy tak, do góry. Dobra. Tu musimy odbezpieczyć blokadę. Będzie trzeba talerzóweczkę troszeczkę chyba głębiej dać. Mamy, teraz dobijamy ciśnienia do około dziesięciu. No i dobra, znacznik prawy, tu, tu, tu. I jedziemy z koksem. Wyłączamy bomby. Talerzówka na trójkę. O. Dmuchawa włączona. Ustawiamy A. Ustawiamy B. No i siejemy na nawigacji. Bynajmniej próbujemy, zobaczymy, czy on nie będzie fiksował. Ostatnia próba skończyła się fiaskiem. Ale pole uprawione. Kurczę. Nie, się nie da. Klimę trzeba włączyć, ale ewentualnie tu przykręcić troszeczkę. I teraz będziemy mieli ścieżkę. Widzimy się później.
I don't want your friends. That shit ain't enough, so baby, give me all no no killer. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy, give me all no I don't want your friends.
Uwaga! D J Dominik dorzuca do pieca.
That shit ain't enough, so baby, give me all no no killer. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy, give me all no no killer. I, I don't friends. Give me all no I, I don't friends. Give me all no killer. It could be simple, but with you we never equal to. But baby, I can take care of myself. 'Cause you know that I'm right to be Lonely, alone, I'm with you now. I don't wanna like, I'ma love myself, yeah, yeah. No low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no ones, no low-key love. Write it to myself, cause you left me halfway lazy. Give me all no ones, no low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no ones, no low-key love. Write it to myself, cause you left me halfway lazy. Give me all no ones, no low-key love.
Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Underneath, underneath the shore, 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 shore. Do you still believe in something magical?
Gramy najlepsze klubowe hity.
Muszę nakarmić kapelę, ona choć nie pracowała w T V, chciałaby wejść na antenę. Niektórzy tu na zdjęciu ze mną chcą zrobić karierę. Nie najesz się tu nigdy z fejmu, jak masz plany, baby. Z dala od ludzi, którzy myślą, jak mają interes. Nie wejdę do, jakbym był bohaterem. U nich szeroki krok, jak dwa tysiące siedem, liczy się tylko flow, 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 flow.
Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita, pa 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 pa. Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita, pa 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 pa. Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita, pa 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 pa. Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita, pa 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 pa.
Teraz się spełnia mój sen. Pieniądze nie są zmartwieniem, a ty życzyłeś mi źle.
Teraz słyszysz mój śmiech. Dobry sen to podstawa. Pod łóżkiem temat, pod poduszką klamka. Proszę panie do tańca, tam macie rurę, ja na loży siadam.
Wierzysz nic do stracenia, dzisiaj mam po co żyć. Ciągle spełniam marzenia, nie śpię, bo gonię sny.
Do tańca. Nabita.
Come join this trip. Have you ever seen a world like this?
No shade, just stand. Try to me as I walk across the land.
You're pyramids.
I Także pole posiane. Składamy sprzęt. Kaguta, włączamy świateła i jedziemy.